Cześć, witajcie drodzy widzowie, dzisiaj nowa kabura od Toughbuilda. Dzisiaj takiego puncha wam pokażę. Powiem wam, fajny temat. Fajny temat dla każdego, kto ceni sobie małą uniwersalność i nie musi zawsze mieć przy sobie tego kliptecha, tak jak mamy w standardach, co nie, że musimy mieć uchwyt zaczepiony do paska. Tutaj temat taki uniwersalny, czyli mamy metalową klamrę, która się po prostu zapina na każdy pasek, na każdą uprząż bez żadnego problemu i dzięki temu możemy schludnie naszą kieszeń po prostu nosić na co dzień i mieć podstawowe elementy. Za chwilę wam wyskoczy, jaki to jest model, bo szczerze mówiąc nie pamiętam. I on ma kilka fajnych tematów do omówienia. Może powyciągam wszystko, zobaczycie, jak ona wygląda. Ogólnie powiem wam, że naprawdę fajna. Jest nie za duża, nie za mała, lekka przede wszystkim i naprawdę mamy tutaj wiele, wiele kieszeni, gdzie możemy podstawowy nożyk, ołówki, markery, doczepić jakieś na przykład karabinczyki, gdzie możemy na przykład doczepić sobie rękawice, mieć zawsze przy tyłku. Naprawdę fajny temacik. Moje rękawice na przykład moje rękawice. O, mam tutaj rękawice. Zobaczcie. Za pomocą karabinczyka jesteśmy w stanie na przykład, zobaczcie, mieć fajnie, fajnie zamontowane rękawice i mieć podstawowy asortyment zawsze przy sobie. To jest naprawdę ciekawy temacik. I przede wszystkim, tak jak mówiłem, gabaryty, ponieważ gabaryty są tutaj na tyle małe, że warto o tym wspomnieć. Wysokość, czy tam długość całkowita naszej kabury to jest 22,5 cm. Szerokość w najszerszym miejscu to jest około 8 cm i ona tak wystaje, żeby właśnie skłamać, jakieś 5,5 cm. 5,5 cm, czyli naprawdę niewiele. Oczywiście mamy również zaczepkę na metrówkę, więc też możemy sobie metrówkę zaczepić. Nieważne, czy to będzie Stanley, czy to będzie Pro. O, będziemy Pro. Zobaczcie, jak ładnie siedzi. Fajnie się wszystko wypina, bez żadnego problemu. Tu jest takie metalowe wzmocnienie po to, żeby tutaj nasza metrówka wchodziła troszeczkę ciaśniej, ale dzięki temu wiemy, że nasza metrówka po prostu nie wypadnie na przykład przy krępowych ruchach. Na przykład. I po zmontowaniu na przykład podstawowego asortymentu, czyli na przykład jakiś ołówek, jakiś marker, pisak i na przykład nożyk. Nożyk, tapeciak. Zobaczcie, mamy automatycznie fajny zestawik. Możemy również jakiegoś tam kosaka zwykłego, na przykład fastbacka od Milwaukee doczepić. Voila. I do tego dorzucamy na przykład rękawice, tak jak mówiłem. I zobaczcie, jak to fajnie się komponuje. Mamy taki zestawik zawsze przy tyłku. Pyk. Zaczepimy. I zobaczcie. O. I on sobie tutaj siedzi, co nie? I mamy wszystko pod ręką. Chcemy rękawice, mamy rękawice. Chcemy nożyk, mamy nożyk. Zobaczcie, tapeciak, pyk, używamy, odkładamy, ołówek i wszystkie elementy. Czyli naprawdę spoko takie rozwiązanie, taki malutki punch, który mamy przy sobie. Ja do tej pory używałem tego modelu. Jest to też najmniejszy model z tej serii, ale zobaczcie, jaka jest różnica. Jest spora różnica gabarytowa, więc warto to wziąć pod uwagę. No i koszt jest różnicy też tak szczerze mówiąc, ponieważ tutaj koszt też jest niewielki tej kieszeni. Zobaczcie, jak to wygląda gabarytowo. Jest troszeczkę różnicy. Ta nie jest wyższa, ale jest kapkę szersza i na pewno jest cięższa kapkę, więc jeżeli ktoś ceni sobie wagę, to warto wziąć to pod uwagę. <laughs> Jakoś tak fajnie wyszło, zrymowało się. Ale żeby ktoś wiedział, jaka jest różnica wagowa, to my też to sprawdzimy. Mamy sam punch bez niczego, który nam waży, żeby nie skłamać, 134 gramy. 134 gramy. A ten drugi punch, którego używam, Powyciągać to nie sztuka. O, dobra, wyszło. Sam waży 166 gram i do tego trzeba wziąć pod uwagę, że dochodzi nam również Cliptech, bo bez tego ani rusz, bo naszego mocowania bez Cliptecha tego nie zamontujemy, czyli dochodzi Cliptech, czyli mamy 213 gram. 213 gram kontra 134 gramy. A tak wygląda to z bliska. Więc w tym momencie fajną mamy uniwersalność, ponieważ możemy zaczepiać go bez Cliptecha. Jak widzicie, z Cliptechem niestety jest jakiś tam odstęp od naszego tułowia, więc tutaj mamy, jakby nie patrzeć, bardziej przylega nam ta kieszeń. No i tutaj ta klamra metalowa sama się nie rozepnie, ponieważ tutaj mamy taką alołódeczkę. Ma takiej opcji, żeby z paska po prostu sama nam zeskoczyła. Tyle. Tyle w temacie, jeżeli chodzi o nową kaburę od Toughbuilda. Oczywiście, jeżeli chcecie fajną cenę, to zapraszam na domintech.pl. Tam było to zakupywane. Oczywiście można na Allegro, bez żadnego problemu. Cena się waha od 60 chyba 5, a z tego co pamiętam na Domintechu dostaniecie na pewno lepszą cenę. Dajcie znać, czy posiadacie, czy używacie, czy waszym zdaniem taka podręczna, mała kaburka, fajna sprawa. Tak jak mówię, ona ma dużo szlufek, nie mówiłem o tym, ale ona ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć takich normalnych dziur, gdzie możemy zamontować wkrętaki, mazaki, pisaki, nóż i tak dalej. Mamy tutaj opcję na karabinczyk i mamy uchwyt na metrówkę od przodu, więc no moim zdaniem naprawdę ok. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!